Chciałbym na ręce pana prezydenta przekazać tą właśnie decyzję i w tym momencie staje się droga po oczywiście przecięciu wstęgi otwarta.
Właściciele zabytkowych aut, motocykliści, rowerzyści, biegacze jako pierwsi przetestowali otwartą ulicę Nowosuchostrzycką, a właściwie kolejny odcinek alei Kociewskiej, bo taka jest nazwa tej trasy. Z kamerą pojawiliśmy się na otwarciu i sprawdzaliśmy, co o nowej ulicy sądzą mieszkańcy Tczewa.
Wszystko jest elegancko zrobione, wszystko to mi się podoba.
Przyjechałem się, ale ja już kilka razy tu jechałem.
No i jak?
No ścieżka jest dobra, ale ja uważam, że to w ogóle ulica to jest yy, niepotrzebna tu.
Dlaczego?
Ona dubluje tamtą ulicę i te pieniądze można było zainwestować zupełnie gdzie indziej.
Piękna ulica. Gratulujemy Państwu, że to się udało. Całej inwestycji Urzędowi miast, miasta, prawda? A my przychodzimy witać ich tatusia, który najpiękniejszym zabytkiem pojedzie, pierwszym.
Mi się bardzo podoba. Pięknie tu wygląda. Oby tak ciągle było.
Żeby taki porządek był jak teraz, nie? Na początku i żeby ludzie to y, szanowali, nie niszczyli. To jest najważniejsze, nie?
A komu ta droga ułatwi życie?
No ja myślę, że nawet przechodząc y, pewny, po coś na, na cmentarz, tak jak ja, to mogę pójść po prostu tą drogą na Gdańską, tędy nie muszę iść naokoło.
Na
Uważam, że kierowcom ułatwi jazdę. Szybciej i łatwiej będzie przebrnąć. I bezpieczniej.
No teraz ta droga tu jest taka dość ciekawa. Co prawda trochę żałowałem, bo miałem tutaj działkę i mi skasowano. I teraz tutaj już można sobie spokojnie pochodzić. Dobrze, że tej działki nie ma, bo mam lepszą, ładniejszą, ale fajna ta droga. Podoba mi się.
Cieszy pierwsza część tej trasy. Bardzo cieszy współdziałanie miasta, powiatu i rządu. Wielką nadzieję mam na dokończenie tej trasy, tak aby ona prowadziła do ulicy Kociewskiej. Także pierwszy jest dobry początek, ale droga trzeba absolutnie dokończyć. Cieszy także ruch ludzi, że tczewianie rzeczywiście uprawiają aktywny, prozdrowotny, sportowy tryb życia.
Na uroczystości otwarcia trasy pojawiła się nawet milicja.
Panie Ormowiec, i ile fotoradarów będzie stało na tej ulicy?
Słucham, Trzy.
W którym miejscu, podpowiedzmy?
A to nie, no na przejś, przy, przed przejściem dla pieszych.
Będziecie pilnować?
Oczywiście.
Do kogo kasa będzie wpływać?
<laughs> Jak to? Do, do mnie kasa, no do kogo? Przecież nie do Urzędu Miasta, nie?
Prace nad nowym połączeniem drogowym rozpoczęły się w kwietniu, a całość kosztowała sześć milionów siedemset tysięcy złotych.
Ulica ważna z punktu widzenia układu komunikacyjnego miasta Tczewa, ulica, która odciąży Armii Krajowej.
I myślę, że spodoba się, jeżeli nie to, że już się spodobała mieszkańcom tego osiedla.
Trasy testują już pierwsi kierowcy, a do tego, by aleja Kociewska przecięła w pełni osiedla Suchostrzygi i Bajkowe, brakuje jeszcze jednego odcinka, krótszego niż ten oddany dwudziestego ósmego listopada. Ratusz chce szukać teraz funduszy na jego budowę.
Planujemy kolejny jakby etap tej drogi, ale to nie będzie rok dwa tysiące czternasty. Niewykluczone, że w roku dwa tysiące piętnastym weźmiemy się za kolejny odcinek i wówczas będziemy mieli połączenie bezpośrednio drogi krajowej dziewięćdziesiąt jeden z drogą krajową dziewięćdziesiąt jeden, bo, bo tak to wyjdzie. Natomiast tak jak wspomniałem, jest to fragment pewnej trasy obwodowej, trasy tak zwanej śródmiejskiej i myślę, że ta trasa odciąży przede wszystkim wiadukt na Wojska Polskiego, który dzisiaj jest głównym jakby elementem łączącym wschodnią i zachodnią część miasta.
Zapytaliśmy również prezydenta, co z planami przebudowy skrzyżowania alei Kociewskiej z drogą krajową numer dziewięćdziesiąt jeden, tak by z nowo oddanej trasy można było zjechać bezpośrednio w stronę Gdańska. Ta przebudowa to zadanie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad.
W tym zakresie ta inwestycja nie jest jeszcze dokończona, ale to wynika z faktu, że Dyrekcja Generalna Dróg Krajowych i Autostrad no, od wielu lat próbuje ruszyć z remontem drogi krajowej dziewięćdziesiąt jeden. Mam nadzieję, że to nastąpi, jeżeli nie w roku przyszłym, to w roku dwa tysiące piętnastym i wówczas w ramach tego remontu będzie przebudowane to samo skrzyżowanie. Myśmy ulicą Nowosłuchowską doszli do pasa drogowego i na tym nasza inwestycja została zakończona.
Na uroczystości pojawili się również mieszkańcy równoległej do alei Kociewskiej ulicy Rejtana, którzy chcieliby, aby ich posesje miały wjazdy nie tylko od strony Rejtana, ale również od strony nowej ulicy. Liczą na to, że w przyszłości ratusz wybuduje im drogę serwisową.